Dobra, także Beatrice jest z nami. Lecimy, lecimy skopać czterech króli, Four Kidsów. Jak zwał, tak zwał. Pierścień mamy, Beatrice, idziesz, idziesz, lecimy. A, nie mogę magicznej bariery na siebie zarzucić, a to nie jest fajne. Dlaczego nie mogę? Aha, bo mam chwilową klątwę na siebie zarzuconą. No to niemiło. A, gracz się nie przyzwał. Tu możemy skakać? O, lepiej nie. Lepiej się nie odbić od jakiegoś piętra. Taratatam, Four King. Dobra, tu można skakać. Hop. I teraz szukamy, szukamy, gdzie się spawnuje Four King. Pierwszy. O, jest, dobra. Dawaj, Beatrice, lecimy. Nie, czemu on zaczyna z magii? To jest chamstwo. Mało kiedy zaczyna z magii. No, lecimy. Dawaj, Beatrice, strzelaj w niego, szutuj. 300, no nawet ładnie, tylko coś on ma za dużo życia. No, ma za dużo życia. Już dostał za ponad 1000. Jeden Four King chyba ma 2,5 tysiąca życia, więc już za 2000 dostał. Ło, teraz za ponad 2000. Co jest? Jeden Four King ma coś za dużo życia. Raz miałem takiego buga, albo Kalen mi zamienił, że Four King miał życie z plus 7, ale żeby znowu to samo mieć? Jeden Four King, ponad 2,5 tysiąca życia? Coś mi się to nie widzi. Także nie bierzemy tego, weźmiemy zapłon. No kulę nie, nie kulę ognia, zapłon. Kurde, dlaczego on taki silny jest? To mi nie pasuje właśnie, dlaczego Four King jest taki silny? Dobra, nic, spróbuję go teraz samemu naklepać, weźmiemy go na zbroję Havela. Spróbujemy go w zbroi Havela naklepać. Może się uda, może. Oby się udało.
Ta, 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 lecim. Lecim, lecim. What the f... Nie, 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 szybko, szybko. Wow. Fuks. Mówiłem. Cofać, puszczać z powrotem windę. Cofać z powrotem windę to jest najważniejsze, żeby potem nie było czegoś takiego, że wchodzicie i spadacie. No to nic, wzywamy sobie windę z powrotem. Fajnie w ogóle wygląda ta halabarda Czarnego Rycerza. Tak samo jak zbroja Czarnego Rycerza. Raz jest czarna, raz jest złota. Czarnego Rycerza? Artoriasa. Jak ktoś puka, także ja za chwilę wracam i wznowimy za chwilę nagrywanie. Jak zjedziemy na dół. Dobra, także ja już jestem, możemy lecieć na Czterech Króli. Oby teraz się udało, spróbujemy na ciężki, ciężki build. I zobaczymy, czy się uda. Bez Beatrice. Totalny speedrun, biegniemy tam. Byle tylko udało mi się szybko przebrać. Zanim mnie te duchy dopadną, bo one na pewno wejdą przez foga za mną. Nie będzie to fajne. Nie, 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 nie przytulamy się innym razem. Dlaczego ten Four King był taki silny? To mnie zastanawia. On nie powinien mieć ponad 2,5 tysiąca życia. Jeden. A tutaj miał. No a tego gościa też ominę. Nie chce mi się z nimi fajtować po prostu. Trzeba pokonać Four Kinga i iść dalej. Iść do przodu. Iść ratować Solara. Ja. Idą? Idą, idą, bo słyszałem. Zbiegniemy na sam dół, może sobie dadzą spokój. Bo jeszcze pierścień musimy szybko zamienić. Dobra, pierścień mamy. <clears throat> To można już skakać. Można skakać do bossa, ale nie idą, cisza. To się przebierzemy w set Havela. Chociaż Havela? Czy Havel będzie dobry? Kamienna. Myślę też, że kamienna, ona jest lżejsza. Można w niej jeszcze jakieś tam role robić. Dlatego przebierzemy się w kamienny set. Wow. Mobilność po prostu zabija. I jump. Na imprezę. Te role. Te role są zarąbiste po prostu. O, są moje dusze. O, i przy duszach akurat ten, jeden z Four Kingów.
I co ty? Czemu znowu strzelasz? Czemu? Jeb. Na pysk prosto. Jasne. Bij mnie, no. Tak, dźgnij mnie jeszcze. No, uleczyłem się i ostatni estus niezaliczony, no ale trudno. Chodź tu. Pod nim, jak się pod nim stoi, to jest się w miarę bezpiecznym, tylko trzeba chodzić lewo, prawo. Lać dziada. Jeszcze na hit, jeszcze hit. Drugi już idzie. Już idzie drugi. On chyba chciał teraz wybuch zrobić, także swarciłem teraz. I teraz tego dziada bić. Nie, te nawet te role dają radę. No, ty nie pogrywaj sobie ze mną. Teraz jak liczyłem, to możliwe, że miał 2,5 tysiąca życia jeden. To dlaczego przy Beatrice one są silniejsze? Tego nie rozumiem. Może zależność, że jak się wchodzi do Four Kinga z jakimś pomocnikiem, to on jest silniejszy. Tego na przykład nie sprawdzałem. Że Four King miałby być silniejszy wchodząc z pomocnikiem, ale jak widzicie, jak leję go samemu, to już tak dużo życia nie ma. Już ma te 2,5 tysiąca. No i jeszcze jeden. Jeszcze jeden powinien być. Gdzie on jest? Four King. To, że mamy tak dużo czasu, świadczy tylko o tym, że bardzo szybko zabiłem poprzednich Four Kingów. Idź ty z tym mieczem, żeż. Facet. Ja. Jeszcze jeden. Piąty. Piąty Four King. Jak to zajebiście brzmi. No i gdzie będzie piąty? O, jest, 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 jest. Lejemy, lejemy dziada. Na dwa hity powinien być. Nie? Będzie mnie ssał teraz. To na szczęście dużo życia nie zabiera. Dobra, i teraz szybko dwa hity mu sprzedać po gościu. Jeden. Leżysz. Nie, trzeci! Dobra.
Diabeł. I teraz zauważycie, o co chodziło z tym, że mówiłem, żeby nie iść do Frampta, do tego pierwszego węża w kaplicy Firelink. Nie idziecie do tego pierwszego węża w kaplicy Firelink, bo on będzie chciał, żebyście położyli misę, naczynie władcy przy ołtarzu. A my nie chcemy kłaść naczynia władcy przy ołtarzu, jeżeli chcemy przyjść do przymierza Darkwraithów. I to przymierze Darkwraithów, tak jak mówiłem, daje nam tą fajną zbroję, łapkę, czyli tą tarczę, plus czerwoną sferę oka. I do tego przymierza dochodzimy u tego węża. Oczywiście o jeden i drugi wąż tak ładnie nas wkręca, że ten drugi jest, no, ten drugi jest zły i takie tam pierdzielenie.
Greetings. I am the primordial serpent. I can guide you. The truth I shall share after the... But you're the dark serpent.
No i tutaj on mówi o Gwynie, o takich tam bajerach, że ten drugi wąż jest zły, że chce nas zjeść i w ogóle.
Your act soon I, however, Lord Gwyn trembled, clinging to his age of fire, and the Dark Lord who would one day be. Lord Gwyn resisted the course of by sacrificing himself to link the fire and commanding his children to shepherd the humans. Gwyn has blurred your past to prevent the birth of the Dark Lord. I am the primordial. I seek to right the wrongs of the past.
Tak, on jest pierwotnym wężem, tak.
But the other serpent, Frampt, lost his sense and befriended Lord Gwyn, undead warrior.
No i no, tu mówi, że inny wąż Frampt to jest właśnie ten w kaplicy Firelink, że chciał nas oszukać, tak naprawdę o ław.
We stand only I know the truth. You must destroy the fading Lord Gwyn, who has and become.
Jeden i drugi nas robi w konia.
Very well, I shall now be still.
No jeżeli zgodzimy się, to on nas zje i zaprowadzi do ołtarza, gdzie położymy misę. Łaf, łaf. Dokładnie. Mój pies też to skomentował, że lecą w ciula i w ogóle. No i tu jest ta misa, którą musimy położyć. Więzienie Gwyna.
This is Gwyn's prison.
No, nawet on to powiedział tak samo.
Place the Lord Vessel upon the altar.
No i to jest to naczynie, do którego będziemy musieli przenieść duszę tych władców. Czyli Scale'a, Nito i Wiedźmy z Izalith. Tylko ciekawe, gdzie on tą misę schował. On, ona, w sumie gramy kobietą. Wielki promień. Pią. I tak powstał Chocapic. No i tutaj, jak widzicie, odblokowują nam się te trzy przejścia do tych trzech bossów, gdzie wcześniej właśnie zapomniałem o nich.
No i teraz możemy iść na bossów w końcu. Ale zanim pójdziemy na bossów, musimy iść do przymierza Cór Chaosu na drugi poziom. Będziemy do tego potrzebowali 30 humanitek. Na pierwszy poziom 10 i na drugi 20. No. Ale brakuje mi tu jednego ogniska. No właśnie, będzie trzeba się wrócić i rozpalić to ognisko.
Very once the vessel seek Gravelord Nito, the Witcher filled this the gate will open.
Jeżeli pójdziemy tutaj do Kate'a, to możemy mieć przymierze Darkwraithów, czyli PvP. Ale jeżeli nie zależy nam na przymierzu Darkwraithów i secie Darkwraitha, to możemy iść spokojnie do Frampta i u niego możemy sprzedawać wszystkie itemki i możemy zarabiać na tych niepotrzebnych itemkach, które znajdujemy gdzieś tam, także na duszach bossów.
Are you ready then?
No, o to ognisko mi chodziło. Także tobie, wężor, dziękujemy. Lecimy się umówić z córami chaosu. No, i my jesteśmy już w przymierzu. I tak jak mówiłem, żeby wejść na pierwszy poziom przymierza, potrzebujemy 10 humanitek. Żeby wejść na drugi poziom przymierza, potrzebujemy dodatkowo 20 humanitek i dostaniemy wtedy możliwość otwarcia skrótu do Bed of Chaos, zabicia paru brzdąców, przez które oszaleje Solar i dostaniemy burzę chaosu, piromancję, także opłaca się. Ja chyba nie będę was zanudzał tym pokazywaniem wam tego, wbijaniu tych wszystkich humanitek do 30 i później dawaniu ich tej pani Pająk, Pająk. Także tutaj przy tej pani Pająk zrobimy zaraz cięcie, ale widzę, że mam no na aż dwa levele. Chyba że jakieś dusze jeszcze zjemy. Mamy jakieś dusze? Powinniśmy mieć jakieś dusze. Ale to później. Także ja będę tutaj bił level przymierza i widzimy się za chwilę, jak wbiję level przymierza Sług Chaosu na +2. Dobra, została mi już tylko jedna humanitka, którą muszę oddać. I będziemy mieli przymierze na +2. Jak widzicie, będzie napis, o, dostaliśmy piromancję Burzę Chaosu i zyskujesz rangę. W tym momencie jesteśmy na drugim poziomie Sługi Chaosu i to drugi poziom nam wystarczy, bo dostajemy i piromancję, i możliwość otwarcia tajnego przejścia.
Oczywiście odwrócimy sobie pustkę. Co będziemy biegać pustym, jak możemy człowiekiem. Lepiej też człowiekiem, ponieważ zaraz wam pokażę, jest drugi spot, w którym atakuje nas Kirk. Tak jak mówiłem, trzeba 3 razy pokonać Kirka w 3 różnych miejscach. Jedno jest koło ziewającego smoka, a dwa są tutaj, jak zobaczycie zaraz. Będę przez nie przechodził i Kirk będzie atakował. I wtedy dostaniemy set Kirka. Nie jest jakiś on dobry, zadaje damage, gdy rolujemy, ale zawsze jakiś set, zawsze coś do zbierania, prawda? Dobra, tutaj se cupniemy. Chyba nie ma nieustannego? Nie, nie ma. No, zabijałem go. Zabijałem nieustanny. O, tarusy stoją. Chyba z 6-7 tarusów, kurde. Na początku taki pierwszy boss, teraz chyba z halabardy na 2 hity schodzi. Jak bierzemy ją w dwie ręce. O, to przy okazji jak tu będziemy. Pokażę wam również, jak zdobyć żar na ogień. Bo żar chaosu, ognia chaosu wam nie pokażę, bo musimy mieć pierścień do chodzenia po lawie i ten żar chaosu jest tam, gdzie te tarusy stoją. No ale teraz nie możemy tam chodzić. Oj, tu jest kapra i właśnie tego kapra Demona fajnie można oszukać łukiem. Pokażę wam to ten myk. Możemy strzelać oczywiście z góry, ale możemy też stąd. Ej, co ty rolujesz? Dawaj, strzały, łuk. I patrzcie, jak można ładnie w konia zrobić kaprę. No nie tu, trochę wyżej. Oj, chyba teraz za wysoko strzeliłem, ale idzie, idzie, idzie. Kapra tam niżej, niżej. No, kapra dajesz, powinien spaść. Tak. No i plum. Obyło się bez walki z kaprą. Tylko 800 za niego jest to też jakaś żadna super kasa. No i tutaj sobie podnosimy duszę i lecimy dalej. Nie będę się bił z tymi kaprami tutaj u góry, bo nie ma to sensu. Jak 800 jest za jedną, to nie ma sensu się bić z nimi. Zeskoczymy od razu na dół, żeby pokonać tego wielkiego, wielkiego robaka. Robaka i Kirka. Tutaj będziecie widzieli po prawej tego bossa, z którym będziemy musieli się bić. Będziecie widzieli? A nie, nie. Ale później wam pokażę jego rękę. Tam wystaje jego ręka, ogon, cokolwiek to jest. O, jest Kirk. No widzicie tam jego rękę? Jest tam jego ręka. Ten bobek potrafi być bardzo silny. O. No super. Jeden fireball zmarnowany. Jak widzicie, no jest odporny na ogień. Przynajmniej ogień chaosu. Za dużo mu nie bierze. Po 128 kulą chaosu to jest naprawdę. Oj, przed tym musicie uciekać. Kwas. Strasznie szybko niszczy ten wyposażenie. Leżysz! No. I zaraz powinien przybiec Kirk. Kirk, gdzie jesteś?
No, gdzie jest ten Kirk? O, leci. Leci Kirk. Właśnie to jest fajne w jego zbroi. Jak roluje, to zadaje damage. No, widzieliście? Ale backstab. Czyżby Kirk przeżył? Ja żyję. Ja. I niczym samuraj skończyłem z nim plecami do siebie. Ostatnim uderzeniem. Nawet ładnie kasa za niego wpadła. 269... Nie, 26 950. To jest ładna kasa jak za NPC. Dobra, rozpalimy sobie ognisko. No i co? Lecimy dalej. Pokażę wam teraz chyba, jak wziąć żar. Skąd wziąć żar na ogień. Level nam wpadł. Zwinność oczywiście będziemy pakować do 45. O, znowu było widać łapę bossa. No i tutaj też takie parę itemków schowanych, bardzo fajnie. Jak ktoś by się nie zagłębiał w te zakamarki, to by ich nie znalazł. I tu jest właśnie na prawo jest łapa, tylko trzeba zabić tego beboka. Chlast go. No i tu jest, widzicie, łapa. Łapa bossa. Szkoda, że nie da się nic z nim zrobić, rzucić go w jakiś sposób czy coś. To jest łapa, głowa, nie wiem, go można rozczłonkować na 5 różnych części, czy na więcej i każda z nich żyje, chodzi i atakuje. To nie jest za fajne, jak się go rozczłonkuje, dlatego lepiej go zabić bez odcinania go. Chodź, Tarus, chodź. Hit. I drugi. Widzicie, Tarus schodzi na 2 hity. Do tego pana po prawej mi proszę nie podchodzić. On potrafi złapać, jak on czasami złapie, to potrafi całe życie zjechać. Tyle razy na nim zrage'owałem, jak mnie złapał przez Tarusa. I tutaj też trzeba uważać, można spaść. Bo on się kładzie. O, właśnie, widzicie, przesunął mnie i można spaść, tak przy tym ostatnim raz spadłem. Przy tym właśnie panie tutaj. Dlatego nie lubię się z nim bić, bo tu jest raz, że wąsko, on jest duży, to jeszcze może zrzucić. Ja. Dobrze. Raz, dwa. I żrysz gruz, cyganie. No i teraz tutaj ciśniemy. Niby nic, nie? Tu wyskakuje pierwszy. No niby sobie możemy iść spokojnie do skrzyneczki, a tu zaraz będzie ząg. Hello. Wychodzą następne.
No i rzucają kwasem. One tak zaskakują z obu stron, dlatego jak jest się po środku, to jest masakra. I tu mamy duży ognisty żar i on pozwala nam ulepszać ogniste bronie na plus 10, z tego co się orientuję. No i tutaj to by było wszystko. W następnym odcinku powinny być dwa bossy aż. Czyli następny będzie taki odcinek bossowy, bo będziemy Fire Sage'a zabijać plus tą stonogę ognistą, z której wypada pierścień do chodzenia po lawie. I później po tamtym wytłumaczę wam, jak ocalić Solara. A to jest potrzebne, jeżeli chcecie z nim się bić z Gwynem. Solar przy Gwynie no może być jakąś tam pomocą, jeżeli nie gra się magiem. Zobaczymy, jak to będzie. Solar pomocny przy postaci jako nie mag powinien być dobry. No i to było wszystko. Cześć.